Słuchajcie, jest jakaś nadzieja, że Polska szybko odejdzie od węgla. Dlaczego? Nie zgadniecie, kto dostał za zadanie ogarnięcie tematu polskich elektrowni węglowych. Owszem, nasz ulubiony minister od znikających rzeczy, istny Copperfield polskiej polityki, Jacek Sasin, poradził sobie ze zniknięciem 30 milionów kart do głosowania, poradził sobie ze zniknięciem 70 milionów złotych, może da radę też z tymi elektrowniami? Mam na imię Konrad i dzisiaj opowiem wam, dlaczego polskie elektrownie węglowe powinny zniknąć do 2030 roku. Zapraszam do oglądania. Polska energetyka jest trochę jak polskie kabarety. Jeszcze 20 lat temu można było udawać, że to zabawne, ale w 2020 roku to już tylko rozpacz, pustka i wszechogarniające poczucie beznadziei. W Polsce wciąż ponad 70% produkowanej energii elektrycznej pochodzi z węgla. Również brunatnego, który jest najbrudniejszym paliwem, jakie można sobie wyobrazić. Skoro już jesteśmy przy czarnym humorze, to jeszcze zabawniejsze jest to, że polscy politycy tak bardzo nic nie robią w tej sprawie, że Polska aż do zeszłego tygodnia nie posiadała żadnej aktualnej strategii energetycznej. Ostatni oficjalny dokument strategiczny, Polityka energetyczna Polski do 2030 roku, został przyjęty w 2009 roku, czyli w czasach, kiedy w kinach królował Avatar, a Lady Gaga śpiewała Poker Face, czyli raczej dawno. Na chwilę przed publikacją tego filmu, 8 września 2020 roku, został opublikowany dokument Polityka energetyczna Polski do 2040 roku. Nie jestem do końca przekonany, czy to nie jest jakiś spóźniony żart na prima aprilis, ponieważ zakłada on, że w 2030 roku Polska wciąż będzie opierała swoją energetykę nawet w 57% na energii z węgla. Ten dokument nie ma żadnego związku z czasami kryzysu klimatycznego, w którym żyjemy, nie ma w nim żadnych ambitnych celów redukcji emisji. Cały ten dokument to temat wart osobnego filmu, który na pewno dla Was przygotujemy. Na naczelnego żartownisia w kwestii energetyki wyrasta minister Sasin, który twierdzi, że Polska będzie pozyskiwała energię z węgla jeszcze w 2060 roku, co jest równie prawdopodobne jak to, że Magda Gessler przestanie rzucać talerzami. A teraz pytanie za 100 punktów. Słyszeliście o NABE? Kto nie słyszał, niech zostawi teraz łapkę w górę pod tym filmem. Jacek na pewno by nie chciał, żebyście o tym usłyszeli, więc spieszę z opowiedzeniem wam tej arcyciekawej historii. NABE to Narodowa Agencja Bezpieczeństwa Energetycznego, czyli nowy twór, którego powstawanie jest utrzymane w takiej tajemnicy, że po wpisaniu NABE w Google jest trzymane w takiej tajemnicy, że po wpisaniu NABE w wyszukiwarkę Google wyskakują tylko opcje zamówienia sushi. Skoro nawet Google nie wie o planach utworzenia tej agencji, to jest naprawdę tajemniczo. Czym ma być ta nowa agencja? Obecnie polskie elektrownie węglowe należą do różnych państwowych spółek.
Między innymi PGE, Enei czy Tauronu. Wszystkie te spółki posiadają również inne elektrownie, gazowe czy nieliczne wiatrowe oraz słoneczne. Plan jest taki, żeby ze wszystkich wspomnianych spółek wyjąć część węglową i skupić ją w absurdalnym molochu, istnym mamucie w świecie nowoczesnej energetyki, czyli właśnie NABE. Zadanie stworzenia tego schowka dla elektrowni węglowych, gdzie mogłyby jeszcze poniszczyć klimat przez kilkadziesiąt lat, koordynuje Ministerstwo Aktywów Państwowych z Jackiem Sasinem na czele. Po co w 2020 roku tworzyć taki absurd, zamiast po prostu zamknąć te elektrownie, jak przystało w czasach kryzysu klimatycznego? Wszystko po to, by wyciągnąć z Unii pieniądze na ich zamykanie. Nie zrozumcie mnie źle. Likwidacja elektrowni węglowych za unijne pieniądze przy jednoczesnym ich wykorzystaniu na przekwalifikowanie pracowników to świetny pomysł. Tylko że minister Sasin wpadł na lepszy, mający na celu wyciągnąć fundusze unijne na zamknięcie elektrowni, tylko że same elektrownie miałyby działać jeszcze do 2040 roku, a nawet dłużej. No nijak się to ma do założeń porozumienia paryskiego czy odejścia od węgla do 2030 roku. Więc sami rozumiecie, dlaczego minister Sasin nie jest zainteresowany, żeby te plany były szeroko znane opinii publicznej. Dlatego raczej nie był zachwycony, jak 2 tygodnie temu kilkadziesiąt młodych osób postanowiło dać mu znać, że to raczej nie spoko pomysł. I teraz ciekawostka. Jak wynika z przeprowadzonej przez nas analizy dostępnych źródeł, większość polskich elektrowni węglowych już planuje się zamknąć do 2035 roku. Dlaczego? Bo są zwyczajnie stare i nierentowne, a dosypywanie do nich ton pieniędzy z naszych podatków przestaje być popularne. I teraz szybki konkurs. Jak myślicie, ile rocznie pieniędzy dorzucamy jako podatnicy do energetyki węglowej? Zgadujcie, macie 5 sekund. Odpowiedź brzmi 7 miliardów złotych. Za tyle moglibyśmy kupić tyle białowieskich cynamonek, że gdyby je ułożyć obok siebie na równiku, to oplotłyby ziemię 13 razy. Serio, policzyłem to. Wracając do genialnego planu odejścia od węgla. Większość polskich elektrowni i tak zostałaby zamknięta do 2035 roku, ale teraz próbujemy pójść do Unii Europejskiej i powiedzieć: ej, mamy takie elektrownie, jak nam dacie kasę, to może je zamkniemy do 2040 roku, a może nie? No spryciarz z tego ministra Sasina. Dobra, a jak powinien przebiegać cały ten proces, żeby nie stracili na nim ani ludzie, ani klimat? Polska powinna skorzystać z pomocy unijnej i zlikwidować elektrownie węglowe najpóźniej do 2030 roku. Pozyskane fundusze powinny zostać spożytkowane na sprawiedliwą transformację, czyli zapewnienie pracownikom i pracownicom elektrowni oraz kopalni możliwości przekwalifikowania się. To nie oni są winni temu, że rządzący z obu stron sceny politycznej podejmowali i wciąż podejmują najgorsze możliwe decyzje w kwestii polskiej energetyki. Jak mówi głos ludu, solidarni z górnikami, ale nigdy z kopalniami. To teraz, jak już wiecie, że ulubiony polski minister szykuje nowy przekręt, to pomóżcie nam go nagłośnić. Udostępnijcie ten film na swoim Facebooku albo Instagramie I zachęćcie znajomych do obejrzenia. Tymczasem dzięki za obejrzenie filmu i pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować kanał i kliknąć dzwoneczek. A każdy, kto obejrzał aż do tego momentu, niech wpisze w komentarzu NABE.